No cześć, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale z Pet Simulator X Roblox i w tym odcinku przedstawię wam naprawdę kozacką metodę jak na to, jak możecie na awku, nie robiąc zupełnie nic, e, farmić sobie nowe lucky coiny oraz e, przy okazji otwierać nowe jajka. Dokładnie tak, słuchajcie. E, ta metoda jest całkiem fajna, jedyne co do tego potrzebujecie, to autoclicker. Nie potrzebujecie jakichś nie wiadomo jakich petów, e, jakieś ileś nie wiadomo jak dużo boostów, w sensie boosty no oczywiście, że się przydadzą, wtedy jest więcej, e, ale nic tak naprawdę dużego nie potrzebujecie. Słuchajcie, e, jak ta metoda będzie działać. A więc sami widzicie, znajduje się na publicznym serwerze i to jest bardzo istotne, żeby znaleźć jakiś publiczny serwer, na którym jest e, im więcej, tym lepiej osób, więc e, po prostu jak najbardziej pełny, e, gdzie jest najlepiej jedenaście osób, no i ty, więc w sumie dwanaście, e, więc e, najlepiej sobie znaleźć właśnie taki e, serwer i słuchajcie, co teraz będziemy musieli zrobić? A więc e, musimy odpalić autoclickera. Ja sobie używam e, takiego, nazywa się O P Autoclicker trzy kropka zero, link do niego dam w opisie, jeżeli nie zapomnę, jak coś to napiszcie komentarz, że czasami mam sklerozę. E, więc tak on się prezentuje i teraz tak, dajemy sobie milisekund na jeden e, i ustawiamy sobie, pod którym przyciskiem byśmy chcieli, tutaj chyba jest F jeden, F jeden, F jedenaście ustawione ogółem. I teraz e, jedyne co robimy, e, to jest kilka opcji. Możecie po prostu ustawić w jakimś miejscu, gdzie się spełni Lucky Block jeden, e, żeby po prostu było. E, ale ja sobie ustawiam to w ten sposób. Patrzcie, jestem sobie w tym miejscu. Dlaczego to miejsce jest takie fajne? Dlatego, że e, będziemy używać e, takiej metody, gdzie po prostu jak odpalimy sobie autoclicker, dam sobie pety, e, to będziemy się kręcić w ten sposób. E, I e, jak to zrobić? Jedyne co musicie zrobić, to odpalić autoclicker, dać sobie myszkę w ten sposób e, i przytrzymać po prostu strzałkę na e, klawiaturze. E, Więc no niestety nie działa to na telefon, ale na spokojnie, bo na telefonie też to można zrobić, tylko po prostu trzeba ustawić autoclickera w takim miejscu, gdzie po prostu klikało jakiegoś jednego lucky blocka, co jakiś czas się spawni, nie? I to jest wszystko. I jak sobie tak robimy, e, to po pierwsze zarabiamy trochę e, coinów. Oczywiście nie wyłączyłem trade'ów. E, e, więc... E, no, zarabiamy sobie coiny, a po drugie będzie nam się potem dawać, jak sami widzicie, te punkty na górze, po czym będą nam się otwierać jajka, więc sami widzicie, zarabiamy sobie, o właśnie, o to mi chodziło, e, więc możemy sobie poklikać i jak zwykle nic, ale zdobyliśmy jakieś tam, no cztery mityki, więc sami widzicie, że w ten sposób możemy sobie farmić i trochę, nie jakoś dużo, co prawda, lucky coinów, ale jednak można, bo te lucky blocki się będą cały czas spawnić, dlatego że to są gracze i oni będą je wszędzie niszczyć, więc zawsze coś będziemy mieć, a po drugie będą nam się otwierać jajka i będziemy, e, będziemy zdobywać pety, więc ta metoda jest naprawdę fajna. E, I tak ona się prezentuje, więc mam nadzieję, że odcinek był pomocny. E, no mówię, link do autoclickera macie w opisie, e, więc no.
E, Tutaj według mnie jest najlepsze miejsce do ustawienia się gdzieś mniej więcej, bo możecie zdobywać te lucky bloki stąd i lucky bloki stamtąd po części, e, więc e, tak to się prezentuje. Mam nadzieję, że było pomocne, wam się spodobało, zostawcie łapkę, słów, będę wam bardzo wdzięczny. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i live'ach. Cześć, wicie na D C.